Hej, hej! Witam Was bardzo cieplutko, moi milusińscy. Dziś na naszej macie dość spory miksik, a znalazła się w nim krzyżóweczka X X L, gruby cash, wielkie granie, owocowa eksplozja, różowy diament, walizka pieniędzy i moc szczęścia. Także kochani, cały wkład na dzisiejszą zabawę pięćdziesiąt złotych. A więc jedziemy. A zaczniemy sobie od różowy diament, tak akurat pod rękę mi wszedł. Zdrapeczka z numerkiem trzydzieści dwa. Także mocno trzymajcie kciuki, a my zabieramy się za robotę. Także wygrywające, których będziemy oczekiwać tam poniżej, jedenaście, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt dwa i trzydzieści sześć. I by było bardzo miło, gdyby te właśnie liczby pojawiły się o tutaj poniżej. A zaczynamy od trzydzieści dziewięć, no niestety nie ma w naszych liczbach, trzydzieści, dwadzieścia sześć, dwadzieścia, trzydzieści cztery, no niestety u góry pusto. Na dole mamy dwadzieścia jeden, jest i trzynastka, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt osiem i kończymy czterdzieści sześć. Gdyby było o dziesięć mniej, byśmy mieli wygraną. Ale tymczasem zdrapka jest pusta, a więc teraz może na szczęście moc szczęścia z numerkiem dwadzieścia sześć i szukamy tego cylinderka oraz wygrywających liczb, którymi są trzydzieści dwa, dwadzieścia, trzydzieści pięć i dwadzieścia siedem. I tych właśnie liczb będziemy tutaj szukać. A zaczynamy, moi drodzy, od osiemnastki, której nie mamy w zestawie powyżej. Dalej mamy trzynastkę, trzydzieści trzy, no bliziutko już byliśmy, trzydzieści i dwadzieścia cztery. No tutaj nic. A poniżej zaczynamy od trzydzieści cztery, trójeczka, dwadzieścia sześć, tak jak numer zdrapki, czwóreczka i na samym końcu czekało na nas dwadzieścia dwa. A więc co? A więc pusto. Także dwie zdrapki z rzędu przegrane, a to może teraz sobie na owocowo rozegramy. Owocowa eksplozja z numerkiem trzydzieści sześć. Także trzymajcie mocno kciuki, a ja zaczynam zabawę. A będziemy zaczynać od borówki i od melona. Także borówki i melon. Tutaj zaczynamy borówkami, tutaj mamy kolejne, no troszkę ich tutaj nam się zgromadziło. Tu mamy meloniki, tu jest borówka, tu będzie ostatnia, ale zobaczcie, ile melonów tu jeszcze mamy. Meloniki są i te dwa będą tutaj już ostatnie.
Wygląda na to, że już wszystko. A więc teraz, moi drodzy, truskawka i cytryna. I szukamy truskawek i cytryn. Tu mamy cytrynki, tu jest jeszcze jedna, ale truskawki też mamy. No niewiele, ale były. No to teraz czas na awokado i na kiwi. Także tutaj kiwi nam zdrapkę ożywi, tu jest jeszcze jedno. Tu na samym dole mamy awokado, ale tutaj powyżej też się znalazły. Także wygląda, że to na tyle. A więc, moi drodzy, przechodzimy do poszukiwań jabłuszka i kokosów. Także tak, tutaj mamy od razu kokosiki. Tutaj kolejne. Tu jeszcze jeden kokos. O, tutaj ładnie jabłuszka się ułożyły. I tu jest jedno takie samotne. A i jeszcze kokos mamy. No dobra, to jedziemy dalej. Gruszka i pomarańczka. I tutaj od razu jedziemy z dwoma gruszkami. Tu jest jeszcze jedna, tu od razu zahaczymy o pomarańcze. Tutaj mamy pomarańczkę i tu jeszcze są gruszki. Ale nam to idzie. Nawet chyba żadnego symbolu nie pominęłam. Figa i karambola. I to są nasze przedostatnie owoce. I teraz tak. Tu mamy figę, tu jest karambola, tu jeszcze dwie karambole. I zobaczcie, tutaj winogrono nas tylko blokuje. Tu mamy figę, tu jeszcze gwiazdka nam się przytrafiła. O, a tu jeszcze pomarańczka. Nie krzyczeliście, że zapomniałam. Dobra, wszystkie ostatnie dwa owoce. Ananas i brzoskwinia. Także zerknijmy. Tu mamy ananasy, ale nas wisienki zablokowały. Tutaj znowu wiśnie nas blokują. Tu mamy brzoskwinie, tutaj jeszcze to winogronko, o którym wspominałam. I tu mamy brzoskwinie. Linii nie mamy. Zdrapka pusta. Kontrolne literki różne. I niestety i tym razem się nie udało. No to teraz może walizka pieniędzy z numerkiem siedemnastym. I szukamy tej walizki wypchanej po brzegi pieniąchami. Albo pięćdziesiąt jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści jeden i pięćdziesiąt osiem. Także zaczynajmy, a zaczynamy od pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia sześć, trzydzieści sześć. No zobaczcie te szósteczki tam pod koniec.
pięćdziesiąt trzy, trzynaście. No w każdej zdrapce prawie mamy tą trzynastkę tutaj na dole, nie? Dalej mamy dwanaście, no tak niskich to my tutaj nie mamy. dwadzieścia dziewięć i moi drodzy, jest pierwsza wygrana dzisiaj. Mamy walizkę, pusto nie wyjdziemy z odcinka. Także fajnie. pięćdziesiąt siedem i na końcu na nas czekała osiemnastka, ale walizka jest. A walizka wypchana, no po brzegi pięcioma złotóweczkami. Także pięć złotych jest. Także fajnie, coś się zwróciło. No to teraz polecimy na grubo. Gruby cash z numerkiem trzynastym. I zobaczcie, tam w tamtych zdrapkach we wszystkich prawie była ta trzynastka na dole. No zobaczymy, czy to był znak. A będziemy szukać czterdzieści, dziewiętnaście, dwanaście, trójeczki i jedynki. A oprócz tego worka z pieniędzmi i portfela. Także zaczynamy. A zaczynamy dwadzieścia pięć, no nie mamy. Dalej trzydzieści sześć, trzydzieści pięć, piętnaście i pierwszy rządek kończymy siódemką. No to przejdźmy sobie niżej, a tutaj czeka na nas jedenaście, czyli ładny oboczek. Kolejny oboczek dwójka, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem, osiemnaście. No ocieramy się o te wygrane, ale to cały czas za mało. trzydzieści trzy, czternaście, trzydzieści cztery, dziewięć. I zobaczcie, znowu ta trzynastka, ale jej wygrywających nie ma. Dalej mamy szesnastkę, piątkę, trzydzieści dziewięć, już byliśmy bliziutko, dwadzieścia jeden i na końcu mamy trzydzieści siedem. No niestety, moi drodzy, tutaj puściutko. Także tutaj trzynastka nam się nie spisała. Póki co mamy jedną wygraną, ale ten bilans może zmienić właśnie to wielkie granie, które teraz zagramy z numerkiem jedenastym. Monety, gwiazdka albo wygrywająca liczba. Także trzymajcie mocno kciuki. A oprócz naszych symboli będziemy szukać piętnastek, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści cztery i trzydzieści dziewięć. Także trzymajcie kciuki za te właśnie liczby. A mamy pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści cztery, czterdzieści dwa, dwadzieścia dziewięć. No się tak ślizgamy, ślizgamy się od dzień dobry. pięćdziesiąt sześć, no już bliziutko byliśmy, ale to nie to. szesnaście, patrzcie, znowu ta trzynastka. Chyba będzie trzeba zrobić odcinek z trzynastkami radziowymi. pięćdziesiąt pięć, trzydzieści jeden, i trzydzieści osiem. No to zjedźmy niżej. A tutaj mamy osiemnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden. Mamy monety. Także fajnie jest wygrana. Co prawda ich nie pomnożymy, ale wygrana jest. Dalej mamy pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia trzy. No dwudziestek nie mamy w zestawie. czterdzieści trzy, czternaście i na końcu mamy pięćdziesiąt osiem. Jest tylko jedna wygrana, ale to nic, bo mamy stos monet, może i tej duża suma będzie. A pod monetami mamy, moi drodzy, zwrocik dziesięć złotych. No dobry i zwrocik. Fajnie, że nam coś wpadło. Kontrolne literki A. I dokładamy do kubki z wygranymi. No nie jest za duża, ale pamiętajmy, że jeszcze mamy naszą krzyżóweczkę z numerkiem szóstym. W bonusiku mamy Pumeks. A po wydrapaniu dwóch pierwszych linii wygląda ona tak. Na różowej mamy jedno słówko, na pomarańczowej i na niebieskiej jeszcze nic. Ale zobaczymy. No ja Wam powiem, że ja tutaj bym najbardziej liczyła na O i na I. No i oczywiście na literki w bonusie. No zobaczymy zaraz, jak to nam się tutaj będzie rozkładało. A mamy I. No i nie mamy O, mamy X, ale cieszy już mnie to I. Także coś tam tutaj zaraz nadrobimy troszkę. I teraz tak, moi drodzy, i pierwszymi dwoma literkami, które wydrapiemy, mamy tutaj już pierwszy wyraz. Nawet X się przytrafił, a więc jest fajnie. Tutaj mamy I, tutaj mamy I, tutaj jest kolejne I. I zobaczcie, trochę tych I nam wpadło. X-ów więcej nie ma, a więc zjeżdżam. A tu jest jeszcze jedno I. No już chciałam jechać na dół. I teraz tak, w Pumeksie nic nie wpada, ale tutaj wpadnie do kulebiaka i tutaj mamy kolejne. No troszkę tych I jest, co mnie cieszy. Patrzcie, nawet w tej się jeszcze X przytrafił. No dobra, jedziemy w dół. Tutaj pod paluchem jest elf. A my mamy tu I. Tutaj do Nilu nam wpadnie. Tutaj nam wpadnie do Unii. Tu jest jeszcze jedno I. Tutaj tym razem X-a nie ma, a I wyczyszczone. No to jedziemy tutaj i mamy kolejne literki L i S. Także szukamy S-ek i L-ek. I tak, tu mamy awans, no przydałby się. Tutaj mamy L-kę, tutaj mamy busz i tym buszem będziemy kończyć nasze poszukiwania. Do pumeksów wpada S, jest cały czas nadzieja na ten pumeks, bo dwie literki nam zostały jeszcze do odkrycia. A tymczasem L i S. I tak, tu mamy L, tu mamy ulgę, tutaj mamy L-kę. Tutaj wpadnie nam S K, tutaj mamy jeszcze osę. I Wam powiem, że to na tyle. Dobra, jedziemy dalej. Tutaj mamy pole. Tutaj zobaczcie, do sosny. O, to oby się przydało, oj by się przydało. Tutaj jeszcze mamy Elkę, tutaj zobaczcie jeszcze ładnie Eski. O, tutaj mamy Aleksego, a więc to jest nasz, nasze pierwsze słówko. Tutaj mamy Nil i jest to nasze drugie słówko. Do lauru nam wpadnie Elka. I tutaj jeszcze mamy dwie Eski. No dobra, to by było na tyle, a więc teraz dwie ostatnie literki. A będą to G i będzie to P. Także do bonusa nam zabraknie, ale może G i P nam zmieni sytuację tutaj. I tak, tutaj nam wpada ładnie P, tutaj mamy G, tutaj do rygoru nam wpadnie G, tutaj do umizgów. Ale zobaczcie, tu jeszcze Z mieliśmy. O, tu jeszcze N mieliśmy. No i Wam powiem, że tutaj tak jak staliśmy, tak stoimy dalej. Mamy tutaj nianię i z tą nianią zostajemy. Także do Pumeksu zmaszmy sobie P, U niestety nie było. No to lecimy tutaj. G i P. A zobaczcie, tutaj jeszcze Z miałam. Co nie znalazłam wcześniej, znajdę teraz. Dobra, zaczynamy sobie gangsterem. O, S K też była, no R niestety nie było. Tutaj mamy G. Tutaj mamy gaz, jest to nasz drugi wyraz. Tutaj mamy S, tutaj mamy G. Tutaj mamy P. Zobaczcie, tutaj C jeszcze było. Może poznajduję literki, których prędzej nie znalazłam. No ale chyba tutaj nic nie dołożymy. Kończymy z gazem i z kajmakiem. No dobra, przejdźmy do ostatniej, może tutaj. I teraz tak, tu jest G, tu jest P. Tutaj sobie zmarzemy P. I tutaj do grypy nam wpadną obydwie, ale R nas zablokowało. A więc, moi drodzy, Nil i Aleksy, dwa słówka o jedno za mało. A więc pusto tu razy jeden by było. Pumeks byśmy kupili za całą dychę, a my mamy zdrapkę pustą. Kontrolne literki różne. Także, moi drodzy, dość spora ilość pustaczków, ale aż tak strasznie źle nie było, bo jednak piętnastka nam się zwróciła. Coś wygrane jest, na pomnożenie mamy, a więc wystarczy to tylko dobrze pomnożyć. I z takim właśnie zakończeniem, kochani, żegnam się z Wami. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko i życzę Wam wszystkiego dobrego. Dużo słoneczka na nadchodzące dni i bardzo, bardzo dużo uśmiechu. Także, kochani, do następnego. Pa!